Witam wszystkich serdecznie, z tej strony INTROR, razem ze mną jest
DMK293, zagramy dzisiaj.
w Battlefield Heroes. Coś nowego.
Tak. Jak widać, coś nie idzie. A to tak zwykle jest.
Kurczę, wlazł tu. Zabił mnie.
Gdzie on jest? Aha, ja też nie żyję.
<laughs>
Granaty mnie zabiły.
Dobra, <laughs> wygramy to spokojnie. Zabiłem go granatem.
Aha, fajnie.
I oni nas jadą z każdej strony.
No tak. Czego się spodziewałeś? O, widzę tam, jak ktoś tam idzie.
Wyrównanego meczu.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Nie żyję, że tak powiem.
Nie no, widzę cię, idę do ciebie.
Szturmujemy coś?
Spróbujmy coś razem ugrać. Koleś, koleś.
Gdzie jest?
Tam, gdzie ci pójść granaty, zabiłeś go? Nie, ja go zabiłem. Dostałeś.
Ty go zabierz.
Ale asystę dostałeś chyba.
Ej, co to jest?
Jak dostaję? Skąd? Tył, tył, tył!
Ty? Dobra, zabiję go.
Spoko.
Tu się jakiś gościu pali. Gdzie jesteś?
Za tobą!
Aha. Oj, coś tam poszło.
Granaty pójdą tutaj.
No wiem, obrywam.
Słyszę laser, a to nasz, nie? Dobra, jestem za tobą. Healnąć się?
Dobra, mam na razie. Oj, czekaj, wojna tu jest. Gdzie on jest? Tutaj, za ścianą.
O, prawie nie żyję.
Oj. Nie pomogę ci.
Jest heal. Heal w ostatniej sekundzie miałem.
Snajper tam też nawala. Skąd ja obrywam?
Nie wiem, ale tą stroną będzie ciężko się przecisnąć.
<laughs> Tu w ogóle będzie ciężko się przecisnąć. Ty, ja prawie nie żyję.
O, wpadają granaty, wpadają, ale... Słabiutko. Pomocy!
Nie mam heala.
Dobra, ktoś mnie uleczył.
A ja już też prawie nie żyję.
Co tu się dzieje? Dostałem z noża. Czy my wygrywamy przypadkiem?
<laughs> No.
Trochę dziwne.
I co to było? Nie ogarnąłem sytuacji.
Gdzie on może być? Mam tu pojedynek.
Ła, wyszedłem tak trochę marnie i mnie zabili.
Krytyk? Au. No.
<sighs>
Rotur, czekaj.
Gdzieś ty być tu. I co oni nam tu przejmują?
<laughs> Słabo.
I my to wygrywali przez chwilę.
Cały czas jest blisko. Ej, co to jest? Zabiłem go.
Ej, za tobą <laughs> jeszcze jeden.
Dzięki.
<laughs> Spoko.
Skąd nas atakują? Nic nie widzę.
Z każdej strony.
Już ledwo co żyje. Dobra, już nie żyje.
Tam jest... Gunner lata z dual shotgunami, jest ciężko. No, patrz. Może i my wygrywali przez chwilę, ale patrz, jak się skończyło.
Ma dobra gra. Trochę nas zaatakowali, zniszczyli nas.
<laughs>
Nieważne.
Gramy dalej.
Gramy dalej. Nie poddajemy się.
Czyżbym dostał rangę? Tak.
Tablica wyników. O, ładnie, ładnie. Nieźle.
Właśnie.
999 punktów.
<laughs> Właśnie jest źle, jeśli jesteśmy tak wysoko. To znaczy, że z teamem jest coś nie tak.
No, wiadomo.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Biegniesz jak bot.
Bo jestem botem.
Czemu wszyscy do mnie strzelają?
<laughs> Tak wyglądasz.
Zazdroszczą mi mojej farmerskiej koszuli.
<laughs> Tego herbacianego zestawu.
Tak.
<laughs> I krawata. No, strój genialny. Pozazdrościsz ci.
Wiesz, jaką miałem radochę, jak wylosowałem koszulę?
Domyślam się.
Idzie tam jakiś ktoś.
Ale z drugiej strony.
Ile tam granatów poszło.
<laughs>
Dobra, idzie tutaj, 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 tutaj. Panowie.
Ciepnął pułapkę tam.
Wow! Ała.
Zabiłem go. To trochę takie nobowskie, wszyscy nawalają granatami, <laughs> nikt się nie bije.
Mało się. Idę szturmem. Dobra, asysta?
To kto go zabił tamten?
Nie wiem, możliwe.
No ja go nie zabiłem. Tylko 4 HP mu odebrałem.
<laughs> Au, granat. Idziemy? Chodź tu.
<laughs> Za późno.
Co? Nie żyjesz?
<laughs> Nie żyję.
Co się stało?
Granaty i płonące pociski mnie dobiły.
Ach, te płonące pociski. Dobra, asysta? Nie, te płonące pociski wkurzają.
No, fakt faktem. Ej, za tobą, koleś z nożem.
<laughs> Mam 15 HP.
Nie żyjesz.
No. A dwóch zabiłem. W tym czasie. Wow, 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 wow. Ładnie, snajperzu. Flagę nam tu przejmują? Dziwne.
Nie wygraliśmy tego wcześniej, czemu mielibyśmy to teraz zrobić? Ło, jaką ścinkę chyciłem.
Jesteśmy lepsi.
Stanę sobie chwilę w miejscu, dobra.
No nie! Dwa granaty się odbiły od latarni.
Masz jeszcze pozostałe.
Pozostałe nikogo nie ubiły.
No to czemu te dwa <laughs> miałyby kogoś ubić?
No ale no wiesz. Wow, wow, wow. Wjeżdżają na nas.
No, z dwóch stron mnie wzięli.
Ubiłem dwóch, ale...
No, widziałem cię tak epicko wyleciałeś.
Tak.
Z mojej kamery.
<laughs> Bohater.
Chodź tutaj, healnę cię.
Czekaj, rzuciłem grenades, coś tam.
Healnąłem cię.
Dzięki. Jest. Był na prostej.
Wiem, granaty tam ciepłem, ale nie doleciałem.
Strzelam.
Jakiego ja mam zeza?
Wow, wow!
<laughs> Oberwałem. Z każdej strony. Gdzie są nasi snajperzy?
Dobra, zabiję następnego.
Ej, obrywasz.
No wiem, ale nie wiem skąd.
Z każdej strony.
<laughs> Idę tam. Już ma pilnować.
Ej, plecy.
Plecy, jakie plecy? Powiedz mi. Ustawia tu granaty? A, nieważne.
Heal, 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 heal.
Zabiłem go następnego. Heal!
Yes.
No heal, nie ma heala. Człowieku, ja już nie żyję.
<laughs> Zasłużyłeś.
Jestem bohaterem. Rotur, ty się świecisz.
Już umieram.
Czekaj, biegnę, biegnę, biegnę.
Dzięki.
Masz 49 punktów na tobie zarobię.
Ej, granaty!
Aj. <laughs> Wiem.
Ale mu wszystko pięknie siadło.
Mam 7 HP. Co ja mam zrobić?
<laughs> Umierać?
Poczywaj w pokoju, dzięki. Palę się.
Palisz się, ty nie żyjesz.
No, teraz już tak. Ło, ktoś tam lata. Fajnie. O. Beczkę miałem chyba pod nogami. Nawet tego nie widziałem.
Jak ja dawno w BF-a nie grałem.
Którego?
W tego.
Tego?
No a kiedy ostatnio?
No, trochę czasu minęło.
Koleś, koleś, koleś.
Ała.
No nie, zawsze musi mieć ciąć w takich momentach.
Wow.
<laughs> Ja. Co to się dzieje?
Nie wiem, ale płonę.
Mi coś siadło totalnie. Takie lagi mam, że...
A, ja latam.
Pora.
Ciężko się tak ze snajperami gra.
Ale dobrze.
No, <laughs> przegrywamy 13 punktami. Dobrze, dobrze.
No, co. Przynajmniej pokazaliśmy się pozytywnie na polu bitwy.
No. No dobra, to na tyle jak na tego materiału. Do zobaczenia.